Cześć wszyscy, jestem Masay, to jest program Tak sobie gram z grą Don't Starve Reign of Giants. No i ruszmy sobie dalej, zobaczmy, czy Wilson sobie poradzi, przeżyje w dziczy. Ostatnio, jak pamiętacie, mieliśmy dziwne przygody w pustyni, na pustyni. Na razie sobie tam nie będziemy wracać. Musimy ruszyć dalej na poszukiwanie robotów. <clears throat> To przede wszystkim, bo przydałoby się zrobić zapas jedzenia. Nie pogardzilibyśmy też bizonami, bo moglibyśmy pozbierać kupę. A kupa się przydaje. Eee... No i ewentualnie świniami przecież. Świnie to też takie wdzięczne stworzenia. Można się z nimi zaprzyjaźnić, one nam pomagają. I też jak je karmimy, to też robią kupy. Myślę, że pójdziemy sobie sprawdzić północ, co tam jest. Może tam będziemy mieli więcej szczęścia. Bo bez tego będzie troszkę smutno. O. Podno- podniesiemy sobie tą rzecz. To jest jedna ym, z tak zwanych, z tak zwanych rzeczy. Thingów to jest <clears throat> box thing. Potrzebujemy zgromadzić cztery rzeczy. Ok, mieliśmy małą, małą awarię e, i generalnie um, jak widzicie, troszkę się pora dnia zmieniła. No nic, jakoś, jakoś sobie poradzimy. Mm, generalnie mm, te cztery rzeczy, czyli ta pudełkowa rzecz, tam jest jeszcze pierścieniowa, korbowata i okrągła chyba. Potrzebujemy zgromadzić te cztery rzeczy, aby zbudować maszynę, dzięki której e, teleportujemy się na nową wyspę. E, I zaczynamy właściwie grę jakby, jakby w pewnym sensie od początku. Dlatego ja lubię zbierać te rzeczy, żeby je mieć, ale jakoś nie przykładam większej wagi do tworzenia jakby już finalnego przedmiotu. E, powiem wam jeszcze, że korci mnie cały czas te wrota Maxwella, bo chciałbym zobaczyć ten tryb przygodowy. Ale z drugiej strony mm, no postawiliśmy sobie na razie inny cel. Na razie chcemy sobie dożyć do zimy, przeżyć tą zimę, jeśli, jeśli się da, a i tak jest ciężko, bo gra nam mówi, że utrudni nam to <clears throat> w miarę możliwości jak najbardziej.
E, no i z trybem przygodowym to jest tak, nie wiem, czy wam wszystko to wspominałem ostatnim razem, że e, przenosimy przez te, się przez te wrota do nowego wymiaru. Kompletnie odrębnej rzeczy niż, niż tryb sandbox, w którym teraz bierzemy udział. E, I nie mamy na to na początku żadnej, żadnej rzeczy. Generalnie mamy tam chyba do przejścia sześć albo siedem plansz. No nie chcę teraz konfabulować. Są to jakby osobne misje, które każda ma swój, swój cel postawiony nam przez Maxwella, czyli tego demona, czy to, to chuj wie co to jest, który przyniósł nas do tego świata. E, I musimy w każdej, na każdej planszy zgromadzić właśnie te cztery, cztery, cztery rzeczy do stworzenia portalu. Nie. Oczywiście poziom trudności rośnie. Z tego co wiem, ten, te mapy są losowane, znaczy dobierane losowo, jeśli chodzi o ich kolejność. I to możemy na przykład zacząć w zimie, nie mając żadnych przedmiotów, w lecie i tak dalej, i tak dalej. Poziom trudności rośnie, nie jest fajnie. Plus, <clears throat> plus jakby całej tej zabawy jest taki, że jeśli zginiemy w tym, w tym trybie, nie giniemy jakby permanentnie, czyli po prostu budzimy się z powrotem przed drzwiami Maxwella z wszystkimi rzeczami, które do tej pory posiadaliśmy. Więc to jest plus. Dlaczego więc nie chcę zaryzykować, nie chcę spróbować? Z tego względu, że chciałbym do tego siąść i już nagrać materiał, który no, będzie można użyć jako, jako tutorial, czyli generalnie przejść te wszystkie, wszystkie krainy. Problem jest tego typu, że w momencie, kiedy e, wygramy ostatnią misję, wtedy uwalniamy i odblokujemy jednocześnie sobie jedną z postaci do gry, czyli właśnie Maxwella. I problem jest taki, że mm, wtedy Wilson, w naszym przypadku Wilson zasiadłby na tronie Maxwella, a my byśmy toczyli grę dalej mm, Maxwellem. No i w związku z tym nie każdy ma Maxwella rozkminionego, nie ma odblokowanej przede wszystkim tej postaci. A chciałbym, żeby to, co teraz nagrywam, było jak najbardziej uniwersalnym, uniwersalnym poradnikiem, więc to siłą rzeczy fajnie by było, gdybyśmy to zrobili to dostępną dla wszystkich postacią, prawda? Jednak Maxwell ma troszkę inne parametry, troszkę inny styl gry.
E, więc pozwolicie, że najpierw zrealizujemy te nasze główne cele, które, które, które mieliśmy, czyli dożywamy do zimy, później staramy się przeżyć zimę i martwimy się resztą, a dopiero w dalszej kolejności e, spróbujemy wrócić sobie na przykład wiosną mm, do wrót i pobawimy się w tryb przygodowy. Zobaczymy, co to będzie. Wtedy może się akurat uda nagrać nową serię. No a ja będę miał przynajmniej dodatkową motywację, żeby przeżyć pory roku i, i, i żeby móc wrócić do tych drzwi. No bo mówię, tak jak wam opowiadałem, pierwszy raz trafiłem na drzwi Maxwella w świecie, więc, więc szkoda było to zmarnować, bo nie wiadomo, kiedy pojawi się następna okazja, nie? Eee, dobra. Skręćmy sobie troszkę w dół. Eee, jeśli chodzi o rzeczy inne do jedzenia, które możemy znaleźć oprócz marchewek, na przykład tu. Czerwonych grzybów nigdy nie zbieramy. Czerwone trujące, zapamiętajcie sobie. Czerwone zawsze trujące. Niebieskie i zielone jak najbardziej możemy wziąć, tylko warto je najpierw usmażyć bądź ugotować, żeby nas nie zatruły. Eee, a tak to, a tak to luz. Może nakarmię sobie królika. No, mój błąd. Hmm. Ewentualnie jeśli nie uda nam się znaleźć ani e, e, ani e, no, olifanta, ani bizonów, to spróbujemy poratować się królikami, jeśli chodzi o strój na zimę. Zrobimy sobie mm, nauszniki, bardzo sympatyczne, ciepłe i przyjemne. W tym celu będziemy potrzebować złapać jeszcze jednego królika, ale to się przy okazji zrobi. No nic tu nie ma, no jak Boga kocham. Coś mi gra ty przy tym losowaniu poskąpiła e, istot świata, żywych świata zewnętrznego, co z jednej strony może cieszyć, bo generalnie jest mniejsza szansa, że coś mnie dopadnie i zje, z drugiej strony dużo ciężej jest coś tutaj wykombinować i ugrać, coś znaleźć. Widzicie, ile jest biegania. Staram się i tak w miarę nie tracić czasu na, na, na zbieranie jakichś surowców, tylko szybko, szybko przechodzić przez kolejne biomy.
No i tak to. Złośliwych rzeczy martwych. Naprawdę byłbym szczęśliwy, gdyby udało nam się pchnąć jakąś rozgrywkę do przodu. Ale cóż, trzeba, trzeba grać z tego, co się ma, nie? Generalnie, jak widzicie takie niebieskie plamy, to jest generalnie bagno. Jeśli są to małe plamy, możecie spokojnie po tym biegać. <clears throat> Natomiast w przypadku, gdyby to były duże bagna, to zasady są dwie na bagnach. Starać się po nich nie biegać. E, przeważnie trzeba znaleźć jakąś ścieżkę, która... A, w sumie złoto to nie potrzebuję rąbać, to generalnie mój, mój wewnętrzny skąpiec się odezwał. E, znaleźć ścieżkę, która biegnie przez bagna, to minimalizuje jakby szanse na, na coś, co pójdzie nie tak. Druga zasada jest taka, <clears throat> że staramy się nie zatrzymywać na bagnach, dlatego że wtedy z, z ich odmętów mogą wyskoczyć macki bądź olbrzymie macki, które są dosyć upierdliwym przeciwnikiem. Znaczy w, w, w gruncie rzeczy będzie nam to, będzie nam to potrzebne, bo dzięki, jeśli zabijemy te macki, to będziemy mogli sobie zrobić lepsze bronie. <clears throat> W tym momencie jeszcze nie jesteśmy do tego gotowi. Wybaczcie, ktoś próbował tu się do mnie dodzwonić i generalnie wszystko dzisiaj nie tylko w grze, ale i, e, powiem, w reality próbuje mi przeszkodzić w nagraniu materiału. Cóż, taki dzień, taka niedziela. Ale byłby fuck up, jakbym zginął, nie? To chyba musiałbym kogoś utłuc. Na śmierć. Masz, króliczku, będziesz mi... No kuźwa, będziesz mi potrzebny. Tak, więc zacznę tutaj o bagnach. No generalnie będą nam te macki potrzebne, ale nie jesteśmy gotowi. Do nich najlepiej na przykład sobie już zgarnąć świnie. O, może wam pokażę po raz kolejny, jak się poluje na olifanta. Mm? Chcielibyście w końcu zobaczyć, ja bym chciał to w końcu wam pokazać. A może przy okazji trafimy na roboty. Sposób na eksplorację, dobra, jak każdy inny, tak przynajmniej mamy jakiś cel, nie?
No dobra, co mi tu gro mówisz? W momencie, kiedy zbliżamy się do Olifanta, Wilson powinien teoretycznie wypowiedzieć kwestię typu, że ślady są jeszcze dosyć świeże. O, widzicie. O, Matko Święta. Tego nie przewidziałem. Nie wiem, tego jeszcze nie, jeszcze w tej grze nie widziałem. <laughs> Ciekawe, czy to traci, traci agro, bo na razie nie przewiduję, żebyśmy mieli większe szanse na pokonanie tego dziada. Co tych psów się tak tutaj nabroiło? Na ścieżkę i przyspieszamy. Spróbujemy się jeszcze wymknąć w inny sposób. Skorzystamy z metra. No przynajmniej zobaczcie, jak działa metro. No i popatrzcie, jaka nagroda. <clears throat> No, nawet jesteśmy w takiej odległości. Widzicie, rzuciło nas dosyć całkiem spory kawałek dalej. Bizony, piękne stworzenia. Trzeba z nimi uważać o tyle, jaki mają kolor, że tak powiem, tyłka. Jeśli jest czerwony, to radzę uciekać z tego względu, że są agresywne. Mogą być wtedy w okresie godowym, mogą wtedy rywalizować o stado i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O, jest świniak, może pomożemy świni. No, zatrzymaj się na chwilę, świnio.
No i generalnie mamy świnio przyjaciela. To bardzo dobrze. Z tego powodu, że świnia może dawać nam... Eee, gdzie jest mój plecak? Świnia może dawać nam kupę, pomaga nam w walce. Z tego co pamiętam, tylko trzeba od czasu do czasu dokarmiać. Ale z tym sobie jakoś poradzimy chyba, nie? Dobra, whatever. Hmm, zjedzmy coś, bo będzie wkrótce ciemno i eee, zbierzmy jeszcze trochę kup. Kupy się zawsze przydadzą. No i ja myślę, że moglibyśmy być trochę z powrotem. Spróbujemy. No widzicie, to była właśnie przydatność świni. Boże, to jest taka fabryka nawozu, że aż ciężko się stąd oderwać. Ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jaka ta gra potrafi być złośliwa. Świet-, świetnie, moja fabryko gówna. Po raz kolejny mieliśmy podejście pod... E, przecież pod, pod e, <laughs> poszukiwanie Olifanta i okazało się, że to nie były ślady Olifanta, tylko jakiegoś wielkiego wilkołako psa, zło, coś tam, coś tam, coś tam, over nine thousand, które nas prawie zagryzło. Także powiem wam, wystarczyło gdzieś mieć w zamyśle, że chcę wam pokazać, jak, jak, jak fajnie jest przejść tą grę, jaka ta fajna gra jest. To w trybie przyspieszonym wszystko zaczęło e, dziać się na przekór.
Dobra, jesteśmy w pobliżu obozu, to jeszcze zobaczmy sobie. No właśnie, to byśmy potrzebowali. Hmm, co byśmy tu mogli wyrzucić tak de facto? W sumie pochodnie, bo nam się już kończy, na razie nie będzie potrzebna. Hmm, I w sumie to możemy sobie wyrzucić. Teraz, skoro mamy już dwa króliki, będziemy mogli je wykorzystać do zrobienia sobie nauszników na zimę, bo zima już niebawem, dwadzieścia, dwudziesty pierwszy dzień wybije i zima nadciągnie. Co prawda pierwsze dni jeszcze nie są takie straszne, jeszcze da się je przeżyć. No ale to już jest znak, że, że trzeba, trzeba uwijać poślady i chodź tu, zdradziecki kołtunie. No już być przygotowanym na to, że już będzie, będzie ciężko i będzie źle. To już mi niepotrzebne, dobra. Moja świnia gdzieś znów pobiegła. Nie ma jak jest potrzebna. Dobra, zapędziliśmy się troszkę szukając kwiatków, bo chcę jeszcze trochę nawozu zrobić. <clears throat> Na razie pal lichu z poczytalnością, mam jej dużo, bardziej mi potrzebny jest nawóz, żeby resztę krzaków, yy, tak powiem, użyźnić. Choć mamy to szczęście, że jest ich tutaj troszkę, całkiem sporo. I nie musimy się aż tak, tak bardzo tym przejmować. O, pięknie mięsko wyschło, więc powiesimy kolejną partię. Eee, zrobimy sobie ogródki, bo fajnie jest mieć ogródek. Trawa, żeby nam rosła, również musimy e, na, na, nawozić. Jest to tyle trudne, że jest mniejszy obiekt i czasami jak się człowiek śpieszy, to nie trafi i wyrzuci całe, całe to badziewie. Dobra, jest całkiem nieźle. Ale szczerze mówiąc, rzeczywiście bardziej, bardziej troszkę niepokoję się tym, że nie nagromadzimy zbyt dużo zapasów. Ale skoro użyźniliśmy wszystko, to czemu byśmy sobie mieli nie zrobić wesołego kapelutka?
Hmm. Powieśmy sobie mięso. Okej. Zrobimy sobie czapeczkę na zimę, nauszniki nasze magiczne. Potrzebujemy dwóch królików i dziesięciu patyków. Piękne, nie? Fantas-, fantastyczne. Też mi się podobają. Na razie wrzućmy je do skrzynki. Bo one oczywiście mają sto procent wytrzymałości, więc wraz z noszeniem one się zużywają i może się okazać tak, że w końcu ich mieć nie będziemy. Życie. Możemy sobie zrobić ogródek Basic Farma, gdyż na to nam brakuje, nic nam nie brakuje. Świetnie. Warto budować od razu te, te, te ulepszone farmy. E, troszkę więcej składników potrzebują, ale, ale generalnie też jakby przyrost i korzyści są dużo lepsze. Więc potrzebujemy farmy i potrzebujemy zasadzić tam nasionko. W gruncie rzeczy nie potrzebujemy tego użyźniać. Można, aczkolwiek nie jest to, nie jest to konieczne. To po prostu użyźnione przyspieszają wzrost. No cóż, dwie farmy to niewiele, ale zawsze lepsze to niż nic. Ugotujmy sobie troszkę jedzenia. Zbierzmy sobie berysy, żeby nam jeszcze zdążyły odrosnąć przed zimą. To też dość kluczowe. I indyki. To są strasznie wredne bestie, zwłaszcza kiedy walczymy o przetrwanie w zimie. Dlatego, że one żywią się jagódkami, więc mogą któregoś pięknego dnia pojawić się u nas w naszym krzaku i zeżreć nam zapasy, które miały nam ocalić życie. Tak, tak, takie to są one, te stworzenia. Wykorzystajmy sobie jeszcze troszkę e, tego mięsa, e, bo ono tak trochę już psuwuje się. Nie rozpal-, nie, nie roz-, zapomnijmy o ognisku. I mogę wam pokazać jeszcze jedną rzecz, po prostu broń O P over nine thousand, em, która ratuje życie, pozwala przeżyć zimę i tak dalej, tak dalej, tak dalej. To będzie bumerang, moi drodzy. E, potrzebować będę tylko jednego węgla drzewnego, ale to się zaraz Zaraz za dnia skombinuję. Dlaczego, dlaczego bumerang jest taki, taki świetny? Dlatego, że działa na odległość. Dzięki bumerangowi yy, możemy polować na ptaki, które są praktycznie nieupolowywalne w żaden inny sposób. Yy, a one praktycznie są jakby nieskończonym źródłem e, pożywienia. Gdyż yy, przez całą zimę po, trochę przyleci do naszego obozowiska, chyba że akurat gra wymyśli tak, że nie będą jednak przylatywać. No ale to, to, to się okaże, to jest potrzebne. Tak samo możemy polować w ten sam sposób na króliki, eee, tudzież in, inne gadziajstwa. Widzicie, wszystkie ptaki z bumerangiem, ale to wam pokażę, jak już zrobimy sobie ten bumerang. Jest mm, jedna rzecz, na którą trzeba uważać, a mianowicie, a mianowicie to, że trzeba nim rzucić i go złapać, bo inaczej dostajemy plombę w głowę. Łapiemy za pomocą spacji, dokładnie w momencie, w którym on zaczyna wracać, uderza w cel i wraca, wciskamy spację i, i Wilson wtedy złapie Wilson wtedy złapie bumerang, nie, nie wyrządzając sobie przy okazji szkody, nie? I proszę, oto on, Le Boomerang. Pokażę wam od razu jeszcze, jak działa. Wyposażamy go normalnie, klikamy atak i ciach, spacja i łapiemy. Także tym optymistycznym, wesołym akcentem do zobaczenia następnym razem. Bawcie się dobrze, hej!